Widzowie, kolega z chess kropka comu podesłał mi partię, w której wykręcił, uwaga, uwaga, sto procent dokładności ze Stockfishem. I to, tak jak widzicie w prawym górnym rogu, na głębokości trzydzieści. E, muszę wam przyznać, że wcześniej widywałem jakieś partie, gdzie było sto procent dokładności, ale to były partie dwu-, trzyruchowe. E, nie widziałem nigdy dłuższej partii, e, niż te dwa, trzy ruchy, która miałaby sto procent dokładności. A tak jak widzicie, zawodnik ranking tysiąc pięćset osiemdziesiąt siedem i to jest właśnie super w szachach, że nawet początkujący zawodnik jest w stanie wykręcić taką perełkę. Oczywiście przeciwko zawodnikowi tysiąc sześćset czternaście no łatwiej jest zagrać dobrą partię, dokładną partię niż przeciwko zawodnikowi dwa tysiące sześćset, no bo wiadomo, że tacy później zaczynają popełniać błędy niż w pierwszych <laughs> dziesięciu ruchach. No dobra, więc poszła tutaj obrona Grunfelda. Jest to bardzo agresywny debiut przeciwko D cztery, w którym, tak jak widzicie, na samym starcie czarny całkowicie oddaje centrum białemu, ale później to centrum w bardzo agresywny sposób atakuje. I obrona Grunfelda jest super wariantem dla zawodników, którzy właśnie lubią takie naparzanki na ostro, bo zazwyczaj po ruchu D cztery wychodzą takie bardziej spokojne pozycje, a w obronie Grunfelda no spokojnych wariantów to po prostu nie ma. I tutaj panowie poszli w główny wariant, mianowicie poszło bicie na D pięć, skoczek bije D pięć, E cztery, no to jest bardzo znany wariant. Tak jak widzicie, wszystko to są książkowe ruchy. No i teraz klasyka, czyli właśnie czarny atakuje punkt D cztery. Jaka jest tutaj idea czarnego? No bo centrum białego, no to wygląda przecudownie, prawda? Idea czarnego jest taka, żeby zagrać skoczek C sześć i tak jak widzicie, wtedy już cztery bierki będą atakowały punkt D cztery, będzie tutaj ogromna presja. No i później jeszcze czarny chce wrzucić gońca na G cztery, żeby związać obrońcę, czyli tego skoczka z F trzy. I wtedy biały rzeczywiście ma problemy, no i musi tego pionka pchnąć. I w momencie, kiedy biały tego pionka pchnie, no to czarny dalej będzie chciał go podważyć pionkiem z linii E, no i oczywiście w końcówce zaatakować. No i też po drodze czarny ma na radarze pionka C trzy, którego też chce przycisnąć. I w partii wieża B jeden, książkowy ruch, jeden z głównych wariantów. Oczywiście presja po długiej przekątnej jest ogromna, więc biały prewencyjnie schodzi tą zwierzą z po-, wieżą z pola A jeden, a jeszcze dodatkowo atakuje punkt B siedem, więc nie będzie tak łatwo gońca wrzucić na G cztery.
W partii roszada biały goniec E dwa, nastąpiło posunięcie skoczek C sześć. No i teraz obrona no nie wygląda już tak cudownie. Jeżeli biały tutaj zagra goniec E trzy, co wydaje się bardzo naturalnym ruchem, no to teraz właśnie goniec G cztery i są tarapaty. Bicie na B siedem tych tarapatów tak do końca nie rozwiązuje, no bo ten skoczek na D cztery będzie potężny, a jeżeli skoczka się pozbędziemy, to wtedy goniec będzie potężny. No i oczywiście bardzo dużo się powymieniało, choć tak na dobrą sprawę w momencie jakiejś takiej wymiany to czarny będzie grał na wygraną, bo ten goniec dosyć zablokowany, a goniec na D cztery no to będzie bestia. Więc oczywiście czegoś takiego biały chce uniknąć, z tego też powodu poświęcany jest tutaj pionek z C trzy. To jest dosyć znana teoria debiutowa. Czarny tutaj przyjął tę ofiarę, poszło goniec D dwa, bicie, odbicie. No i tutaj muszę wam powiedzieć, że jest pewna rzecz, której ja nie rozumiem w początkujących zawodnikach. No bo zauważcie, tutaj czarny odklepał bardzo forsowny wariant debiutowy. dwanaście ruchów zostało tutaj już zagranych ze strony białego. Teraz będzie dwunasty ruch czarnego. Więc czarny odklepał bardzo forsowny wariant. Ani biały, ani czarny no za bardzo tutaj nie mógł schodzić na boki. A czarny tego nie rozumie. I muszę wam powiedzieć, że ja absolutnie nie mam pojęcia, dlaczego początkujący w tak głupi sposób uczą się debiutów. No bo no jak można odklepać dwanaście ruchów i nie rozumieć pozycji, która powstaje? No to jest dla mnie zaskakujące. Ponieważ tutaj czarny zdecydował się na ruch skoczek B cztery, co jest błędem. No to jest pierwszy ruch, który chyba czarny wykonał samodzielnie, no bo reszta to był debiut. No i już popełnił błąd. Więc to dosyć zaskakujące. I pokażę wam ten wariant po skoczek A pięć, ten prawidłowy, bo muszę wam powiedzieć, że tutaj dymy są naprawdę bardzo ciekawe. Nawet kiedyś ten wariant analizowałem z perspektywy białego, żeby to grać, no ale to rozpracowane jest fest, więc finalnie zarzuciłem ten pomysł. Mianowicie H cztery jest tutaj ciekawym pomysłem. No i plan jest prosty, tak? Czyli wpakować H pięć, hetman H sześć, wybić na G sześć i zamatować przeciwnika po linii H. I teraz są dwa sposoby na defensywę. F sześć albo goniec G cztery. Jeżeli nastąpi F sześć, no to biały wali H pięć, następuje G pięć, no i oczywiście wszystkich nas tutaj już kłuje w oczy ofiara na G pięć, tak?
Bicie, szach, król na H osiem. No, król F siedem to byłoby zbyt optymistyczne, bo co zabawne, biały po prostu zdobędzie pionka z linii H, no i później swoim pionkiem z linii H będzie zasuwał, no a jeszcze dodatkowo goniec H pięć tutaj wisi w powietrzu, więc pozycja od razu jest przegrana, więc król H osiem jedyne. No i teraz H sześć grozi mat, więc trzeba się obronić w ten sposób. W ten sposób nie można, no bo hetman E pięć, no i jest mat na G siedem, więc tak jak widzicie wariant, w którym i czarny, i biały gra, musi grać praktycznie jedyne idealne ruchy. No i teraz goniec H pięć z atakiem na wieżę, no i wychodzi taka końcówka, w której biały ma naprawdę ciekawą inicjatywę na skrzydle królewskim, bo wieża przejdzie na G siedem, druga wieża na F cztery, no i biały oczywiście chce skonsumować pionka z H siedem, no i swojego pionka dopchać do pola przemiany. I tutaj czarny według Stockfisha przy idealnych ruchach jest się w stanie wybronić, co ciekawe. Jeżeli natomiast pójdzie tutaj goniec G cztery, to i tak pakujemy H pięć, no i teraz czarny wybija, ponieważ bardzo groźne jest hetman H sześć z następnym skoczek G pięć, więc wybicie, biały odbija pionkiem i E pięć. No i teraz plan czarnego to zagrać B sześć, przerzucić skoczka na D sześć, skoczek jest bardzo dobrą figurą blokującą, no i później czarny chce rozpędzić się pionkami na skrzydle hetmańskim, no bo tutaj będzie w stanie wytworzyć dwa wolne, bronione pionki, natomiast z drugiej strony no biały oczywiście chce przycisnąć na skrzydle królewskim. Bardzo, bardzo dynamiczne, bardzo ciekawe pozycje. No a tutaj zawodnik grający czarnymi zagrał skoczek B cztery. I to jest taki błąd, którego ja osobiście nie rozumiem. No bo, no po co? No po co ten skoczek idzie na B cztery? No otóż po nic. <laughs> Biały tutaj zagrał A trzy, co jest najlepszym ruchem. No i skoczek musi się biednie cofnąć na pole A sześć. No i teraz biały rozpędza się dalej ruchem H cztery. Bardzo, bardzo dobre zrozumienie tej pozycji, więc widzicie, to, to jest właśnie słowo klucz, że debiut trzeba rozumieć i wtedy warianty bardzo łatwo zapamiętasz. A jeżeli zakuwasz warianty tak jak, nie wiem, wierszyk w obcym języku, którego nie znasz, no to okej, jak ktoś ci tam przerwie w połowie, to musisz recytować od początku, wiecie o co chodzi. Każdy z nas takie akcje przerabiał w szkole. Więc tutaj czarny no ewidentnie wykuł wariant, ale totalnie go nie rozumie. I H cztery, bardzo fajny plan ataku. Tutaj jeszcze szansę dawało właśnie F sześć z planem G pięć, ale w partii poszło B sześć. No to teraz biały przywalił H pięć, E sześć, więc czarny tutaj stara się podważyć to centrum, no ale jego król jest bardzo, bardzo słaby i tak jak widzicie po termometrze, No, pozycja czarnego się po prostu rozsypuje. Jeżeli H bije G sześć, no to oczywiście hetman wkracza do akcji, grozi mat na H siedem albo na H osiem, nie da się przed tym obronić, więc w partii takie desperackie bicie na D pięć, no F bije G sześć jeszcze dawało jakieś szanse, ale teraz przy precyzyjnym podejściu biały natychmiastowo wygrywa. Hetman H sześć, jest atak na punkt H siedem, więc czarny musi obronić, no i teraz skoczek G pięć i nie ma jak bronić na H siedem. Nie ma tutaj jak bronić na H siedem, biały wybija skoczkiem, no i później matuje przeciwnika, więc pozamiatane. W partii bicie na D pięć, no i teraz hetman H sześć, no nie ma opcji, że czarny się tutaj wybroni, w partii wieża E osiem, no i partia po dziewiętnastu ruchach zakończyła się takim oto matem i rzeczywiście zawodnik grający białymi, no zagrał idealną partię, sto procent dokładności ze Stockfishem. Jakbyśmy tutaj posadzili Nakamurę, Carlsena, albo Stockfisha, albo Alpha Zero, no to po prostu lepiej, lepiej się zagrać nie dało. E, także powiem wam, no jest to wyczyn. Wiadomo, że tutaj zawodnicy w okolicach tysiąc sześćset, ale zagrać partię ze stuprocentową dokładnością, no to jest naprawdę wyczyn. E, przyznam szczerze, że mi się coś takiego e, jeszcze nie zdarzyło. Tam dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek coś, to rzeczywiście wykręcałem tego typu dokładności, ale sto procent? Nigdy. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jaką najwyższą dokładność Wam się udało wykręcić. Też bierzcie pod uwagę, że to jest dokładność na głębokości trzydzieści, więc na tej największej głębokości dostępnej na chess kropka com. No, powiem Wam, naprawdę szacuneczek. Dobrze, więc mam nadzieję, że partia i wariant debiutowy Wam się podobały. Być może komuś, kto gra D cztery, się to przyda przeciwko Grunfeldowi. Także cóż, dzięki za uwagę, widzimy się w kolejnej produkcji. Pa, pa widzowie.